Cześć, witam was bardzo serdecznie, tutaj Johnny. Jedziemy dalej.
Pięćdziesiąt lat pracy na nic!
pięćdziesiąt lat pracy na nic. Gramy sobie w Wiedźmina trójeczkę. No i zobaczycie, co będzie dalej. Zapraszam do oglądania.
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat, wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęść. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
No to szukamy. <clears throat> Może coś znajdziemy.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Aha. Sam sobie świerszczę. Szukam, szukam, nic nie ma. O, tu coś jest.
Opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił tu pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu. Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
No to szukamy podpalacza. Skubanego piromana.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
No tak. Znając życie, znajdę go pewnie w karczmie. Pewnie siedzi, chleje i teraz się chwali, że podpalił dla krasnoluda chatę.
Zdjął buty i wszedł do wody.
Inteligentnie poszedł w wodę.
Pewnie chciał zatrzeć ślady.
O, rybak. Spokojnie, gościu, ja mam tutaj kocie oczy, węch normalnie tego psa. Zaraz znajdziemy. O, już buciki leżą.
Z tego wszystkiego zgubił buty. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec. Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Mhm. Zaraz znajdziemy winowajcę.
Mój tata też miał kiedyś miecz.
To fajnie.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to
Co ci się stało w bucie?
Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Tam pod lasem? Bojana z Klimków.
A że ten coś mataczył
Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby
Za Foltesta to taki
pazurami, to łeb pokręci.
tylko nie...
gryf by długo nie polatał.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Mm, nikt nie zobaczy, jak tam po cichutku coś tam skubnę.
Ślady pazurów utopca. To musi być on.
Niepełka. Niepełka podpałka.
Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
Odmieniec. Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan. D R W A N. Nie gościwój.
Ale jak to? Przecież wiem, jak ci dali na postrzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan?
Nilfgaardzkie. Moja babka była z Nazairu.
A to takie buty. To uszanowania mości, Derwanie. Niech was złote słońce prowadzi, z dala od mojego obejścia.
<clears throat> Co jak co, ale teksty to mają epickie.
Żadnym o tym A nie wiem.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
Gość ledwo chodzi, ale zaraz go zaprowadzimy.
Kto cię tego nauczył?
No, ciężko.
Ciężko. Ciężko, ciężko.
Posłuchaj mnie uważnie. Nigdy tej przyśpiewki nie powtórzysz. Nikomu. I z ciężkiem masz się już więcej nie bawić.
Mama nie pozwala, ale ciężko to mój najlepszy kolega.
Ciężko to
A
Ciężko, ciężko.
głupio.
ja dziś dostałem pański chleb.
Ej! Zobaczę cię z nim choć raz, to pożałujesz.
Bogi wysoko, cesarz daleko. Skaranie boskie z tym gryfem.
Nie...
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Willi, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Teraz to cię dopiero we wsi polubią.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
<clears throat> No i dobra, zabawę z ogniem mamy za sobą. Podpalacz okazał się, no niestety, jakiś tam miejscowy alkoholik. No i tyle. Będziemy szukać kolejnych misji. Trochę mnie wkurzają te samouczki, ale jakoś może je wyłączę. Naradzić się z Samirem. Dobra, jak tam z czasem? No, może zrobimy taki króciutki odcineczek, także zapraszam do następnego. Pozdrawiam.